Mamy pieniędzy.
Do Fundacji Lux Veritatis ojca Tadeusza Rydzyka weszli funkcjonariusze Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Agenci zabezpieczyli dokumenty związane ze śledztwem dotyczącym Funduszu Sprawiedliwości.
Nie ma tutaj żadnych świętych krów.
To były pytania, których politycy blisko związani ze Zbigniewem Ziobrą
Panie Dolatowski,
To jakieś hmm.
aż tak nie chcieli usłyszeć.
Mam pytanie o fundację Lux Veritatis. dwanaście milionów, przyznają panowie, dużo. E, I ta fundacja miała...
Takie zadanie dla pana Dolatowskiego.
czterysta osiemdziesiąt.
Panowie, bo pytanie chcę zadać, no.
Jak informuje dziś prokuratura, badanych jest siedem umów zawieranych za rządów PiSu między fundacją a Funduszem Sprawiedliwości.
Mamy dowody wystarczające do tego, żeby podstawić dwóm osobom przynajmniej zarzuty związane z ustawianiem konkursów, między innymi na rzecz Fundacji Lux Veritatis.
Dobrze, nie mamy pieniędzy.
Przez osiem lat rządów PiSu Fundacja Redemptorysty z Torunia tylko z resortu Zbigniewa Ziobry otrzymała łącznie dwadzieścia dwa miliony złotych. Na rzecz podmiotów związanych z ojcem Rydzykiem za rządów PiSu trafiło co najmniej trzysta dwadzieścia cztery miliony złotych.
Dostawał za to, żeby namawiać wiernych do głosowania na Prawo i Sprawiedliwość.
To była transakcja wiązana?
Ja uważam, że tak było.